Po 40 latach wracam do uroczyska. Nie po skarby, lecz po historię. Kolegiata w Tumie to tylko tło wydarzeń. Salomea z Bergu powraca jako cień średniowiecza. Enerdowska Ifa zamiast tajemniczego wehikułu. A pan samochodzik? Jeszcze nie samochodzik, jeszcze nie historyk sztuki. Tylko dziennikarz z notesem wplątany w miejsce, które mówi więcej niż on sam. Tomasz NN, jeszcze młody dziennikarz, zdobywa serca dziewczyn, pali papierosy i bez skrępowania pije porzeczkowe wino razem z kościelnym Klemensem Justem. Historia, którą poznajemy, jest niezwykle fascynująca, zwłaszcza gdy weźmiemy pod uwagę, że kolegiata w Tumie stoi pośrodku niczego, na pustkowiu, niemal zapomniana, a książka została napisana w 1956 roku, a wydana w 1957. A wszystko zaczyna się od postaci Salomei.